Jesteśmy dzisiaj w Ningbo, w fabryce, gdzie są produkowane hulajnogi od marki AUSOM. Jest to nowa marka, którą wprowadza na rynek sklep Geekbuying, który zaprosił nas właśnie na to wydarzenie. Możemy sprawdzić, jak są te hulajnogi produkowane, a także sami złożymy swój jeden model. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy w miejscu, gdzie maszyny C N C z takich elementów robią otworowania i zaraz przejdziemy do montażowni, gdzie hulajnogi są właśnie składane. Na poziomie najniższym mamy cały magazyn, gdzie znajdują się wszystkie części do hulajnóg. Jak coś potrzebujecie, piszcie do mnie, to postaram się coś załatwić. Na przykład mamy oponę. No widzicie, magazyn jest spory, wszystkie elementy tutaj są już po części gotowe. Tutaj mamy na przykład oponę z silnikiem. Tutaj mamy nie tylko modele AUSOM, ale w tej fabryce produkują się też modele od VSETT czy od Makuty. A tu znajduje się magazyn z bateriami. Jak widzicie, mamy specjalne zabezpieczenia i baterie są przechowywane w specjalnych warunkach. W tym miejscu są montowane wszystkie elementy do hulajnóg, ale to, co mnie zaskoczyło, to większość jest składana ręcznie. No ale w sumie może złożymy jakąś sami. W tym miejscu powstał specjalny grawer na moją hulajnogę. Zacznijmy ją składać. W pierwszej kolejności musimy poskładać całą podstawę. Tutaj mamy wszystkie elementy. Ja zabieram się za skręcanie śrubek. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i teraz druga strona, tutaj kolejne śrubki. Wszystko mamy już przygotowane. Mamy e, też gwinty zabezpieczone e, specjalnym środkiem. No i mamy to. Podstawa już złożona. No i to jest jeden z najważniejszych elementów, czyli kierownica. Tutaj musimy wszystko dobrze poskładać, no żeby nam ta hulajnoga się nie rozpadła. Tylko teraz do kogo ja mogę mieć problem? No chyba sam do siebie, jak tutaj źle poskładam. Mamy te elementy i zaraz będziemy musieli to wszystko mocno skręcić. No, teraz przynajmniej będę miał pewność, że hulajnoga jest dobrze poskładana. Amortyzatory to też ważna część hulajnogi. Tutaj możecie zobaczyć, już mam częściowo e, pomoc, bo no, koledzy zza wschodniej granicy trochę mi pomagają ze składaniem. E, tu jest spory amortyzator.
Trochę przyspieszyłem swoje ruchy. Mamy tu już złożone przednie koło. Teraz czas na kierownicę. Ci, co narzekają na to, że te chińskie modele są wykonane z tandety, no to tutaj powiem Wam, że jest solidny kawałek metalu. Zacznijmy od wkręcenia blokady. Teraz wsuwamy kierownicę na swoje miejsce i wkładamy śrubę blokującą. W końcu hulajnoga nabiera kształtów. Kierownica z samosprzętem też już przychodzi w gotowym elemencie. Ją należy tylko założyć, skręcić. Teraz musiałem oddać sprawy w ręce specjalistów. No tutaj, żeby połączyć te kable, to yy, trzeba się trochę znać, bo jest tego sporo, ale jak widzicie, naprawdę jest wszystko dobrze połączone. Do tego mamy e, termopady, do tego mamy też gąbki, które zapobiegają się zsuwaniu tych wszystkich elementów. No i y, też mamy w środku klej, który zabezpiecza tę hulajnogę, bo mamy tu certyfikat I P pięćdziesiąt cztery. Co prawda no, przydałoby się e, coś lepszego, ale e, i tak ta hulajnoga jest całkiem nieźle zabezpieczona. Jeżeli chodzi o baterię, e, jest to bateria marki ThinkPow, jeżeli dobrze to wymawiam. E, z tego, co się dowiedziałem, jest to w Chinach e, dobra jakość w dobrej cenie. No a chyba na cenie nam zależy, żeby ta hulajnoga e, kosztowała mało, a oferowała dużo. Dobra, to ja teraz umieszczam już e, tą baterię i zaraz chyba będziemy ją testować. No i teraz zostało nam skręcenie ostatnich elementów i zaraz hulajnoga będzie gotowa. No i hulajnoga jest gotowa. Zostało nam zapakowanie tego wszystkiego. Montujemy tutaj zabezpieczenia. Musimy złożyć kierownicę. Wszystko tutaj sobie ładnie pakujemy, no bo z Chin do Polski mamy kawałek. W pudełku jest e, oczywiście ładowarka w zestawie razem z przewodem na nasze europejskie gniazdka. Tu już hulajnoga jest złożona. Ja teraz tylko to skręcam Kolejna część zabezpieczeń razem z instrukcją obsługi, z dokumentacją. Wszystko pakujemy, zamykamy. No i co? Widzimy się w Polsce chyba z tą paczką.
W sumie naliczyłem osiem modeli, zaczynając od najtańszej, jest to AUSOM G X jeden, hulajnoga z jednym pięćsetwatowym silnikiem, do tego mamy baterię czterdziestoośmiowoltową o pojemności piętnaście i sześć amperogodziny. Jej cena to jakieś tysiąc osiemset minus jeszcze też sześć procent z kuponem, więc no tam w granicach tysiąc pięćset złotych. Dalej mamy jednosilnikowego Ausoma L dwa z silnikiem ośmiosetwatowym, do tego bateria czterdzieści osiem V i piętnaście i sześć amperogodzin pojemności. Ona kosztuje jakieś dwa tysiące trzysta, ale tutaj już zalecałbym dołożyć do L dwa w wersji z dwoma silnikami, gdzie mamy dwa razy po osiemset watów. No, bateria, pojemność zostaje bez zmian. Tutaj cena wzrasta do jakichś dwa tysiące siedemset, dwa tysiące osiemset, więc dokładając tak w zasadzie około czterysta złotych, mamy już wtedy dwa silniki, więc zdecydowanie lepszą moc. Prędkość maksymalna w wersji dwusilnikowej to pięćdziesiąt pięć na godzinę, a wersja jednosilnikowa ma czterdzieści pięć na godzinę. Jeżeli potrzebujecie coś mocniejszego, no to mamy Ausoma L dwa Max. Tutaj też jest wersja z jednym silnikiem tysiącwatowym lub dwa silniki. Akurat ten model miałem okazję potestować trochę w Chinach, chwilę się na nim przejechałem, przygotowałem już materiał, który mogliście oglądać. Jeżeli nie oglądaliście, to zachęcam. Wtedy mamy dwa silniki po tysiąc watów, no i to jest tak w zasadzie odpowiednik Kukirina G dwa Master. Jest ona trochę słabsza, bo mamy tutaj czterdziestoośmiowoltową kulturę. Jeżeli chodzi o pojemność, mamy dwadzieścia osiem dziesiątych amperogodzin, więc taka sama jak w, właśnie w G dwa Masterze, tylko w AUSOM mamy zdecydowanie lepsze zawieszenie. No i dalej jest hit, czyli AUSOM D T dwa Pro. Hulajnoga, która przerosła Chińczyków, bo nie nastawiali się na nią, liczyli, że L dwa Max z dwoma silnikami będzie się sprzedawał lepiej, a tutaj D T dwa Pro, czyli taki tańszy Kukirin G trzy Pro, sprzedawał się na tyle dobrze, że magazyn został wyprzedany, teraz jest przedsprzedaż. Mamy tu dwa silniki po tysiąc sto watów, baterię pięćdziesięciodwuwoltową o pojemności dwadzieścia trzy i cztery dziesiąte amperogodziny. No i ona z kuponem A R E K sześć wychodzi jakieś trzy siedemset pięćdziesiąt, trzy osiemset. No moim zdaniem jak za tańszą wersję G trzy Pro wypada ona naprawdę nieźle, ma spoko zawieszenie, zresztą niedługo przygotuję jej pełny test. No i idąc dalej mamy AUSOM S R jeden. Tutaj ta hulajnoga w sumie ona jest zgrabna, fajna, ale ma dwa silniki po tysiąc watów, baterię pięćdziesięciodwuwoltową o pojemności dwadzieścia i osiem dziesiątych amperogodziny. Cenowo jest trochę wysoko, więc no nie wiem, zobaczymy, jak ten model będzie wypadał.
Ciekawie za to wypada ta w sumie najdroższa z zestawienia, AUSOM F jeden Max. Już przygotowałem jej pierwsze wrażenia na Arek Testuje. Ona ma silnik dwa razy tysiąc czterysta watów i baterię sześćdziesięciowoltową o pojemności dwadzieścia i osiem dziesiątych amperogodziny. No tutaj ona jest najzrywniejsza i cenowo w sumie jest niewiele droższa od G trzy Pro. Ma swoje minusy, o których już wspomniałem w pierwszych wrażeniach, więc jak coś, to zachęcam do obejrzenia, ale zobaczymy, jak ona wypadnie w pełnym teście. W sumie modele są ciekawe, jak na średnią półkę wypadają naprawdę nieźle.
No i to już wszystko z tej fabryki. Powiem Wam w sumie, że zrobiła na mnie wrażenie. W końcu mogłem zobaczyć, jak te hulajnogi powstają. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach, postaram się na wszystko odpowiedzieć. No i oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania i do oglądania kolejnych wideo. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam z Chin. Cześć!